Siemaneczko, tutaj Janeczek z tej strony. Powrót, kurwa, na Tomeczka budowę. Tak, ładnie tutaj już wygląda, wszystko elegancko. Ale pamiętajcie, jak ja tu już jestem, to z nami jest nasza gwiazda internetu Tomeczek. Siema!
Siemano.
Co tam słychać u ciebie?
A już nie jestem inżynier Tomasz, tylko kurwa magister inżynier Tomasz.
No, to teraz będzie, wiesz, zmieniony tytuł.
No, bardziej prestiżowo.
<laughs> To jest. Ale nie tylko po to tu jestem, żeby ci pomóc, ale i wiesz po co.
Nie zgadnę, chciałbym jakiegoś kawału usłyszeć.
No, powiem ci, że dawno nie słyszałem i chciałbym usłyszeć i wszyscy tutaj, którzy to oglądają, też by chcieli usłyszeć. Także poproszę o ciebie kawał.
No to do usług. No to jedziesz sobie kowboj przez prerię.
No.
Nagle z daleka widzi unoszący się dym nad ogniskiem. Myśli sobie, no zajebiście, zje sobie przynajmniej coś na ciepło, nie? No to dojeżdża na miejsce i zauważa, że tak naprawdę to nie jest ognisko, tylko dym unoszący się nad stertą zwęglonych martwych ciał. Patrzy, a gdzieś nieopodal widzi jakiś ruch. Podchodzi do gościa, któremu z klatki piersiowej wystaje strzała, nie? Pochyla się nad nim i pyta się, boli cię? Tylko jak się śmieje.
<laughs> Tak.